Dobra, lecimy. Dominacja na High Rise po raz pierwszy. Normalnie, nie wiem, czym tu polecieć, szczerze mówiąc. MTZ bym poleciał. Zobaczymy. Zobaczymy, jak tu się to wszystko rozegra. O, z windy wychodzimy. Jest no.
Moeilijk, hè, Sophie?
No Russian jest.
Moeilijk, hè?
Pokażcie mi to.
Je moet eerst een beetje zorgen dat je gekregen hebt en dan bij de laatste echt meten.
<laughs> Niewidzialną broń ma. Kurde, kto mi tu gada? Weź nie gadaj, stary, tu jest epicka scena, jak wychodzimy z windy. Gdzie makaron? To jak makaron był ktoś operatorem, to jest idealnie, nie? Dobra, zagramy MTZ. Także nie chcę lamić tym SMG. Dobra. Czuję tak dalej się niekomfortowo. Właśnie widzę.
Rzucam granat! Osłaniam cię!
No to widzę, jak się gra, w ogóle my i oni, i przeciwnicy. To zawsze jest fajny, taki wiecie, nie tylko chodzi to, że przeciwnik tego nie sprawdza z tej strony nigdy. Ja bym sprawdzał, ale oni nie. <laughs> Kurde, <laughs> jak stare korzenie, nie? Jak stare korzenie ta mapa, naprawdę. Ja pierniczę. Ajajaj, z tyłu był. Jak stare korzenie ta mapka, naprawdę.
Trzymać ogień!
Stare, dobre.
Rzucam granat!
Aaaa! <laughs> Ja pierniczę! <laughs> Te SMG się! Te SMG, co ja podniosłem z ziemi, te Uzi takie mini, to jest broń boczna. To taki słaba. Tak powinno zostać bacha. Wiem, że ona może być wtedy bardzo dobra z dodatkami, bardzo dobra na pistolet, ale masakra. <laughs> Granat, granat. Tu jest na górze ziomek. Jest problem taki, że magazynki duże są potrzebne, ponieważ wiecie, dużo życia mają wszyscy, nie? Chodzi o to, że duże magazynki są potrzebne. Szczególnie jak nie trafiacie dużo, nie? Tego pestki tutaj będą bardzo ważne. Na wagę złota. Nie przejmują nic, tutaj makler jest w terenie i broni. Myślałem, że on stoi. Mówię, pole widzenia zwiększyłem i wszystko mi popsuło. I to nie jest moje usprawiedliwienie, żeby nie było, nie? Ale zwiększyłem pole widzenia. Na najbardziej optymalną oczywiście pole widzenia, czyli 104. Jak to od Shrouda oczywiście się tutaj uczyłem. Dobra, mam do ciebie zajść? No dobra. To idziemy do pana. Już chciał uciekać. No idealnie, tu jest kolejny. To jest właśnie fajne, że jak jedziesz slajdem, o Boże. Czemu wy wszyscy tu leżycie? To nie jest Camper Warfare 2. Dobra, idę po dyski z tego, z DMZ. Uuu, ładnie, tam był gość. W ogóle muszę zabić potem odłamkowym jednego gościa, to potem to zrobimy. Dobra, gdzie oni są? Kurde, w chujowej lokacji.
Potato out! Woo! <laughs> Zrobiłem wyzwanie dzienne, no panie. Jak ja muszę, to muszę, nie? Nie wiem, zrespiło. A, okej. Panie, o, tutaj co, amunicję czy leki? Leki, zobaczmy, co to daje. Nic. Nie wiem, rozumiem, że mi to dało, gdybym miał na przykład Stim Shoty. To mi uzupełniło, właśnie, mamy Stim Shoty, więc mi uzupełniło Stim Shoty i Battle Rage'a pewnie. No ale ja tego ani tego nie mam. Chociaż nawet gdyby, przecież jedno tylko można mieć, nie? A, patrzcie! Regeneracja jest chyba zwiększona. Ale ja, widzieliście tą mgłę? Normalnie chyba bym umarł, nie? Ale że tylko to podniosłem, to miałem... Fajne. Na head glitcha tam bieg normalnie. Nie wiem, jakby ocaliło mi to chyba przed śmiercią. Nie wiem, o co tu chodzi. Chyba jest takie ostatnie życzenie, nie? Jak Black Ops 4. Dying Wish. Że oni na B są i w ogóle mogę mieć teraz plecy, ale mam wywalone, ponieważ kocham gameplay koda, co ja mam ci powiedzieć. Bierzemy C? Nie, bo szybko gra się skończy. Chociaż trochę przegrywamy. Dobra, weźmiemy. Oni tak wezmą sobie.
System trofi
O, tu nikogo nie ma. Nie powinien być.
Wróg w polu widzenia.
No i mamy już i plecy. Panie goście. Dobra, leci BSP.
Blisko.
Właśnie coś tutaj było, coś tutaj było. Jakiś taki John Wick samotny tu jest. Krąży i zabija. Uhu.
Strzelają do mnie!
Strzelają do mnie, co ty myślałeś? No co będą, kurde, głaskali cię? <laughs> Głaskali cię będą po pięcie? Się tu jest gość na górze. O nie, ten snajper. Snajper, snajp.
Jestem za tobą.
Ale patrzcie na ten manteling, jaki on tu jest szybki jest. Bam, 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 bam. No bierzcie, bierzcie te brawo. A bo ja jeszcze miałem to wyłączone. A tu jest ten snajper, takie... Problem jest, że trzeba w taki sposób to przejmować dosłownie. <laughs> Na raty. Easy. <laughs> Przejęte, przejęte. Ex poleciał. Smoka bym miał, to byłoby idealnie.
Kilku wrogów!
Kilku wrogów. Pistoletów ogólnie bardzo nie lubię w tej grze jak na razie, bo są słabe, nie że są słabe, ale ogólnie takie dziwne wyrzucie bardzo. Nie ma takiego normalnego pistolecika jak na razie. Też, asystę zmieniłem w ogóle Black Ops, nie? Czego wiadomo. Jakbym najbliżej tak czuję, jakbym grał Black Ops 4, nie? Mamy asystę, mamy nameplate'y, mamy dziwne spawny. <laughs> Skąd? Patryk Superior, surprise, motherfucker. A, bierzemy waszą home base.
System trofi rozstawiony.
Teraz ja sobie poleżę, jak wy leżycie. Już nie lubię tego, bo mnie widać. Ten box można, tak, ten box można rozwalić. Lubię takie elementy, właśnie takich wiecie, elementy, które można przesunąć, nie?
Ostrzałem! Rzucam amunicję, tutaj!
O, zarąbiście. Właśnie jest dziwne, że mi nie daje drugiego odłamkowego, drugiego flasha. Normalnie by dawało, nie? Ale to jest jakiś bug. Bardzo to jest dziwne. A ze strikami też jest na razie bardzo dziwna rzecz, czyli na przykład tak macie trzy stryki, co nie? Zarobiliście je. Wszystkie trzy. Nie, nieważne tam jakie zginęliście. I tak jakby macie dalej te trzy stryki, ale nie możecie kolejnych zarabiać. Powinno być tak, że macie trzy stryki i możecie już kolejne zarabiać, co nie? Wiecie, o co chodzi? To jest bardzo dziwne. To muszę zmienić jak najbardziej. Kurde, ale SBM potem będzie mnie niszczył w kolejnych meczach, nie? No z tą amunicją trochę też takie żarty są.
Rzucam granat!
To w ogóle możemy zmienić na ten teksika. Ten bomba, a tamta termiczna też jest bardzo fajna.
Jestem pod ostrzałem!
<laughs> Nie, te celowniki małe są masakryczne, nie? To na to twój dwójkę się przydało. Dwójka jak nic. Ja wiadomo, jeszcze taki pierwszy mecz, powiedzmy, gram jest nierozgrany. 180. <laughs> A! Patryk zły był, widzieliście? Patryk był zły. Siema. <laughs> Miałem mało życia. No ja mam slingshoty, nie? Z Cold War to byłoby easy. A! Gość jak wkurzył mu, że mu 180 zrobiłem. Widzieliście? Nie widzieliście, nie? Nie, nie. Dobrze, jak się biorę, biorę home base, ja biorę B i mam wywalone. Pilnuję B, sorry.
Kontakt!
No i come on. Come on! <laughs> Co tu się dzieje? On nie mógł mnie zabić i ja go nie. Przez to nie może się... Ciężko jest... Bardzo dziwna rejestracja pocisku przez to. Bardzo dziwna. Że on to przeżył, to w ogóle crazy. Aaaa! Daj mi się zregenerować. To bierzemy mucę i elo. Drogi straż.
Przejmujemy Charlie. Zajęliśmy dwa cele.
Trzy cele.
Zabezpieczamy cel Charlie. Cel Charlie zabezpieczony.
Ale muszą być źli.
Bro, ini mam video.
<laughs> Patryk ciągle na mnie poluje. To jest Patrick Bateman czy co?
Jeszcze żyję.
Bo na pewno nie John Wick. A tutaj podnosić drugą broń z wroga to będzie częste. Ktoś na górę wlazł? Nie mówcie, że ktoś na górę wlazł. Tu w ogóle drabiną też można, nie? Ale hardkorowy trzeba jump robić. <clears throat> Możemy pokazać, żeby zademonstrować, jak to wygląda. Najlepiej w meczu prywatnym było to najlepiej zademonstrować. Tutaj też jest wejście, nie? Po tym. Nie, chyba na to się nie da. Czy tu jest w ogóle winda? Nawet nie pamiętam tej windy, że to była. Oh shit. Ale jak korzenie, nie? Jak korzenie. Oni tu wbiegają na B, nie patrzą w prawo, prawo do góry. <laughs> Oni nie wiedzą.
Zawsze lubiałem tą A stronę bardziej. No ale mi tego Al-Sahara.
Stracony. Odzyskać go.
Chyba niech biorą home base. Granat, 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 granat w nogi!
Wróg zabezpiecza Bravo.
O, come on, nie miałeś. You don't supposed to chase me, man. Siema zabijansą, ty gamerze, pro gamerze. Pro gamer.
Wróg przejmuje Bravo.
Pro gamer.
Wróg jest w rozsypce. Musimy to wykorzystać.
Wróg. Wróg. Nie ma, ja tu stoję, nie ma B.
Strzelają do mnie! Rzucam granat! Rzucam
Nie ma brania B.
Rzucam granatę!
Kukin, kukin. Ajajaj, ty panie diamencie.
Ik gebruik zo'n battle rifle.
Pisało, że na Killfeedzie, że mnie zabiją z tego.
En ik kan hem wel iedere keer klikken en schieten, maar het is wel niet
Patryk, easy, you cannot kill me, man. <laughs> Ten był tak zły. <laughs> Ten był tak zły.
Met één.
Ten dzieciak był tak ciągle zły, ja mu 180 robię, on.
Maar maar even.
Eee! <laughs>
Maar ik ben final kill. Puta madre.
Final kill. Puta madre, to jakiś chyba Espaniol. Moi drodzy, to był High Rise, epicki tutaj oczywiście gra, powrót do korzeni.
Oké. 11 kills, 23 keer dood gemaakt.
Tu jeśli chodzi o parkour i tak dalej, to lepiej było zademonstrować w meczu prywatnym, bo tutaj wiadomo, do niego bardzo trudno dojść jest.
Treat me.
Tak czy inaczej, to było na tyle. Na razie, Makler out.